Cześć! Dziś przygotujemy klasyczny turecki kebab z kurczaka. Jeśli ktoś kiedyś mówił Wam o tym, że w Turcji nie je się kebabów z kurczaka, to albo się mylił, albo celowo wprowadził Was w błąd, bo kurczak jest mięsem bardzo w Turcji popularnym. Kebaby z kurczaka kupicie na każdym rogu i są tak samo popularne jak kebaby z baraniny. Żeby przygotować taki kebab, tavuk sis kebab, tavuk to kurczak, będziemy potrzebować oczywiście kurczaka. No i my używamy mięsa z podudzi, już z zdjętymi kośćmi. Możecie też użyć filetów z kurczaka. Mięso z podudzi jest bardziej tłuste, dlatego lepiej nadaje się do tego rodzaju potrawy. Poza tym będziemy potrzebować jogurt naturalny, najlepiej jeśli będzie to jogurt gęsty, cytrynę, czosnek, cukier, kmin. I teraz warto jakby pamiętać o tym, że kmin i kminek to nie jest to samo. My używamy kminu, czyli kminu rzymskiego albo inaczej kuminu. Sól, czarny pieprz, papryka ostra, najlepiej jeśli będzie wędzona, chili lub pieprz cayenne oraz koncentrat pomidorowy. Ok, dobra, możemy przejść do przygotowywania naszej marynaty. Do jogurtu dodajemy sok z połówki cytryny. Teraz wrzucamy tutaj łyżeczkę koncentratu i wszystkie nasze przyprawy. Teraz dodajemy jeszcze 2 łyżki oleju. Możecie użyć dowolnego oleju roślinnego, może by to być olej rzepakowy, może to być olej słonecznikowy i intensywnie mieszamy. Po wymieszaniu nasza marynata jest już prawie gotowa. Teraz jeszcze musimy wcisnąć do niej 3 ząbki czosnku. I teraz znów mieszamy. Marynata mocno pachnie przyprawami i teraz pora zająć się kurczakiem. Jeśli mamy tutaj jakieś rzeczy, które nam się nie podobają, to możemy sobie go oczyścić. A jeśli wszystko nam się podoba, to kurczaka kroimy w taką kostkę, która ma gdzieś w okolicach 4 cm. Takie kawałki będą idealne. Kiedy kurczak jest już pokrojony, wrzucamy go do miski i dokładnie mieszamy. A kiedy kurczak jest już cały obtoczony w marynacie, foliujemy go folią spożywczą i odkładamy do lodówki na przynajmniej 3 godziny, a najlepiej jeśli spędzi w lodówce noc. Minęło kilka godzin, nasze mięso jest już dobrze zamarynowane, więc możemy przejść do tworzenia szaszłyków. Shish, czyli właśnie taki szaszłyk. W Turcji najczęściej używane są do tego takie metalowe szpady i tam mięso jest grillowane zazwyczaj bezpośrednio nad węglem i raczej nie dodaje się na szaszłyka warzyw. To znaczy, jeśli warzywa są w naszym kebabie, to są one grillowane osobno.
Dobra, i takiego szaszłyka kładziemy na grillu. Możemy użyć zarówno grilla elektrycznego, jak i takiego grilla ogrodowego. Jeśli nie macie takich grilli, to zróbcie to na patelni grillowej. No i teraz czekamy, aż kurczak będzie usmażony. Minęło kilka minut. Nasz kebab pachnie bardzo obiecująco. Ja najbardziej lubię, kiedy jest robiony bezpośrednio nad ogniem, ale myślę, że ten też będzie bardzo dobry. Jeśli ten przepis Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli spróbujecie zrobić tavuk sis kebab z naszego przepisu, to napiszcie w komentarzu, jak Wam się udał. A jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami naszego kanału, to koniecznie zostawcie suba. Dzięki. Kurde, jakiś hardkorowy ten czosnek.